Cześć kochani, witam Was serdecznie. Zobaczmy, co tutaj, jaka wiadomość dzisiaj do Was przychodzi. Oczywiście, kochani, e, znowu powtarzam, że czytanie e, na pewno nie dla wszystkich, bo to jest raczej niemożliwe. Na kanale jest dużo czytań i one są, kochani, wszyscy bez, wszystkie bezterminowe. E, także coś tam sobie zobaczcie, coś tam wybierzcie, może akurat z Wami zarezonuje na odpowiednią chwilę, także czasami jest tak, że czytanie dużo, długo nie rezonuje, a zobaczymy je po jakiś dłuższym, po jakimś dłuższym czasie i zupełnie inaczej je odbieramy. I jest to czytanie akurat wtedy dla nas. Dobra. Dobrze, zobaczmy, kochani. Jaka wiadomość dla Was dzisiaj? Co macie usłyszeć? Dobra. I zobaczmy, jaka energia na spodzie talii. Czego to czytanie będzie głównie dotyczyło. Królowa Kielichów. Bardzo ładna energia, kochani. E, dla panów kobieta, <laughs> ta wymarzona, e, bardzo uczuciowa. Mm, albo to wy, drogie panie, e, jesteście w tej energii, w energii zakochania, w energii chęcia e, dzielenia się miłością, dzielenia się swoimi uczuciami. E, może niektóre z Was mają ochotę, czy niektórzy z Was mają ochotę e, powiedzieć o swoich uczuciach. To tutaj w tej karcie pokazuje mi się też często kobieta, która jest empatyczna, która darzy innych uczuciem jak najbardziej, jest taka emocjonalna. Także może być po prostu tak, że jesteście w tej energii, wiecie, takiej e, uczuciowości. Czasami no, no tak jest, że czasami jesteśmy bardziej na uczuciach, na emocjach skoncentrowani niż na innych rzeczach. Może tutaj też chodzić, bo też tutaj zobaczyłam tą kartę umiarkowania, kartę, która mówi o osiągnięciu harmonii, o osiągnięciu spokoju, o tym, że jakiś anioł stróż nad nami, kochani, czuwa i trochę może być tak, że niektóre z Was, czy niektórzy z Was po prostu um, zakochają się najzwyczajniej w świecie, albo też będą wypełnione tą miłością i będzie to uczucie takie, że, że to jest to, że to jest fajne, że to jest dobre, że dobrze się z tym czuję, że moje emocje są po prostu i uczucia w harmonii ze mną, także bardzo ładne, bardzo ładne, kochani, energia. No dobra, no to zobaczmy, co dalej wtedy.
Dobra, patrzymy. Mhm. Może tutaj em, podejmiecie właśnie jakąś decyzję. Może tutaj przyjdzie taki, taka chwila właśnie, albo e, po prostu decyzja, e, że muszę z kimś porozmawiać, że muszę powiedzieć, co czuję, e, albo po prostu wyznać komuś e, miłość. Może być też tak, że będą tutaj jakieś sprawy e, Was tutaj gdzieś e, przy Was, które e, gdzieś będzie trzeba trochę podejść do tej, do tej osoby, czy do, w ogóle do całej sytuacji e, trochę sercem, wiecie? Czasami jest tak w życiu, że czasami bardziej na rozum musimy, i, a czasami musimy też otworzyć te serce i tak trochę e, zobaczyć, co, co tam jest. I coś tutaj może takiego być, może jakaś decyzja, która właśnie musi być podjęta, kochani, z pozycji serca, z pozycji uczuć. Mhm. Okej. I arcykapłan. No tak, może być też tak, kochani, że y, trochę tak widzę, y, że może być tak, że tutaj są te uczucia jakoś gdzieś ukrywane, wiecie, że tutaj mm, nie do końca jest to takie y, jasne może dla kogoś, tak może być. Może y, no też pokazuje się tu właśnie jakaś osoba, gdzie, gdzie do której może właśnie tymi, tymi uczuciami ją darzycie po prostu, a dla niektórych z Was po prostu chodzi tu o miłość do, do mężczyzny, do ojca, czy, czy, czy do jakiejś starszej osoby w rodzie, która też może potrzebuje Waszej opieki, wiecie, i Waszej bliskości teraz. Okej. No karta mówiąca o tym, że tutaj nadchodzi jakaś transformacja, tutaj coś się zmienia, ale już właśnie widząc tą królową kielichów i, i mówiąc Wam o tym wszystkim, to wydaje mi się, że właśnie o to chodzi, że Wy zaczynacie bardziej coś tutaj czuć, kochani, niż, niż myśleć. Wiecie, o co chodzi? I mam wrażenie, że Wy będziecie chcieli właśnie powiedzieć komuś o swoich uczuciach. Tutaj nastąpi jakaś transformacja. Albo, kochani, może być tak, że to ta osoba jak najbardziej zacznie Was tutaj bardziej doceniać, e, bardziej e, starać się o Was, że ta osoba, i to jest, to jest e, interesująca bardzo osoba, kochani, to jest osoba, która jest mądra, która ma dużą moralność, która jest, e, działa według jakichś tutaj e, swoich praw, może być trochę takim, wiecie, sztywniakiem, ale mm, no chodzi mi o to, że no, jest taki, że jak powiedział, tak zrobi, trochę ta, takiej upartości może, Ale może być tak, że tutaj te uczucia między Wami, to się nagle coś przychodzi, kochani, że to się zmienia, cała konstelacja tego, wiecie? Jestem ciekawa, jak to tutaj dalej się pokaże. O właśnie, właśnie to jest to, co, o czym mówię. O tych zasadach, o tej osobie, która ma tutaj te swoje standardy, wiecie, określone. Ona, czytając właśnie to, widziałam tą kartę cesarza i o tym, co mówiłam, od razu mi się cesarz gdzieś tam do głowy wbił. I powiem Wam szczerze, że albo to Wy, kochane tutaj moje, czy kochani, zakochacie się w jakiejś osobie, zobaczycie, że jednak ją da, darzę uczuciem, że może wcześniej było tak, że nie do końca znałam tutaj te, te, te swoje, co ja do tej osoby w ogóle czuję, czy, czy, czy chcę, czy nie chcę. To może być tak, że tutaj coś się, kochani, zmienia, wiecie? Coś się zmienia w Was, mam wrażenie, i zaczynacie postrzegać inaczej tą osobę. Ja jestem ciekawa, jak tutaj dalej to się pokaże, co z tego może wyniknąć. I trochę mam wrażenie, że Wy postanowicie tutaj wyjść, kochani, z tymi uczuciami, tak jakby okazać je, ukazać, że w ogóle tutaj coś jest na rzeczy. No i karta dwójki kielichów, karta, która mówi o partnerstwie, o związku, o relacji. No wydaje mi się, kochani, że tutaj będzie zakończenie jakiegoś starego etapu życia i wejścia na nową drogę z drugim człowiekiem. I to będzie, no wydaje mi się, że fajnie, w ogóle to takie chęć takim bycia uczciwym z tym człowiekiem i no powiem mu, że coś tam czuję, czy ta osoba może to, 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 to też Wam powiedzieć, jak najbardziej. I przyjdzie jakiś, mam wrażenie, nowy etap, nowy czas, bo karta śmierci y, mówi zawsze, przynajmniej dla mnie, ja lubię, jak wiecie, tą kartę, mówi, że coś się zmienia, wiecie, coś musi umrzeć starego, by mogło coś nowego zaistnieć, tak jest. I tutaj y, przychodzi dwójka kielichów, przychodzi y, to, to połączenie z drugim człowiekiem, kochani. Ta bliskość, ten relacja trwała jak najbardziej. No kochani, wydaje mi się, że o to chodzi tutaj w tym czytaniu, że jeżeli Wy wyjdziecie do jakiejś osoby i pokażecie to, że macie uczucia, pokażecie te, otworzycie te serce na tą osobę, to tutaj um, no, co, coś z tego wyjdzie, kochani, wyjdzie z tego relacja, wyjdzie z tego związek.
Ładnie, ładnie, naprawdę bardzo ładna energia. Mhm. Tak, <laughs> no prosta rzecz mi się tutaj pokazała i e, karta takiego, e, no ile można szukać, takiego e, dokonywania wyborów, nie wiem czy chcę, czy nie chcę, a może to wezmę, a może tamto. I karty mówią, że Ty masz tutaj działać, że tutaj jest potrzebne działanie, tu jest potrzebna sprawczość. Ty masz tutaj y, dużo do, może do, do wybrania i masz coś wybrać, cokolwiek. No niektórzy może nie mają i wiele do wyboru, ale tutaj chodzi jasno i czytelnie o to, że y, bądź y, miej tą sprawczość w sobie, znajdź tą chęć do działania i w końcu postaw na coś, nie szukaj już, nie myśl za dużo, nie bujaj troszkę w obłokach, tylko wybierz i działaj, i twórz. Mhm. I diabeł. A czemu odwrócony? No. Karty wszystkie zawsze układam przed czytaniem, ale czasami widzicie, zdarzy się. Nie czytam odwróconych, ale jeżeli no czasami mi się tak pokaże, to czasami też widzę to po prostu i czuję to inaczej. I powiem Wam, że wiecie, dlaczego ten diabeł, przynajmniej tak mi się tutaj wydaje, że chodzi tutaj o pokonanie właśnie w sobie czegoś, czegoś takiego, co gdzieś tam w nas jest trudne. No my, każdy, każdy z nas ma jakiegoś tam diabełka w środku, my nie jesteśmy tylko, wiecie, perfekt, w ogóle nie. I każdy z nas to ma. To może być jakieś um, utknięcie w czymś, to może być czy jakieś uzależnienie, czy to może być jakaś chęć sprawowania kontroli. No to jest taka energia trudna bardzo często, ale ja właśnie tutaj widzę, że ta, o tą, o tą trudność tutaj w tym wszystkim chodzi, że Wy może troszkę chcecie za dużo kontrolować sytuację, a czasami trzeba to zostawić, wiecie, i y, pójść bardziej w to, w coś emocjonalnie, bardziej otworzyć serce i zobaczyć, co, co tam się, kochanie, dzieje. Nie za dużo może myśleć, nie za dużo bujać w obłokach, tylko po prostu zobaczyć rzeczywiście, co tam u mnie gra. I Wy tutaj macie, kochani, działać. Tutaj jest sprawczość, tutaj jest dużo, um, dużo leży w Was, kochani. I Wy, wy potraficie, Wy może, możecie, możecie zmieniać, możecie tworzyć. I mi się wydaje, że Wy stworzycie tutaj z tym człowiekiem po prostu relację, tylko tego diabełka trzeba w sobie gdzieś tam, wiecie, ujarzmić, popracować troszkę może nad tym, albo po prostu przyjrzeć się. Także ja to tak tutaj, kochani, widzę. Więcej kart dobierać nie będę.
Mm. Otwórzcie się, kochani. Nawet jak za jakiś czas może zaboleć, to, to zaboli, ale wiecie co? Ja wiem, że my wszyscy chcemy iść przez życie be, bez rozczarowań, bez jakichś strat moralnych, ale czasami się po prostu nie da. Nie da się. A jak będziemy nad tym pracować i będziemy się temu przyglądać, to nie będziemy już tak reagować na to, jak się może kiedyś reagowało, bo sytuacje, jakie są w życiu, takie są, ale wszystko jest uzależnione od naszych reakcji, jak my zareagujemy na tą reakcję, jak my zareagujemy na tą sytuację, nie, nie reakcję. Także, ale to się dobrze tutaj, dobrze tutaj, kochani, to wygląda. Także jeżeli macie komuś do, do powiedzenia coś, to powiedzcie. Powiedzcie, zróbcie ten krok. Zróbcie ten krok w, w stronę tej osoby, kochani. Nie czekajcie tu, nie myślcie za dużo, nie, nie, nie bądźcie głową gdzieś tam, yy, tylko po prostu przyjdźcie i otwórzcie się do tej osoby. No dobra. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne czytania.